Cześć kochani, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Zapraszam dzisiaj na pyszne koreczki, czyli bardzo prostą w przygotowaniu przekąskę i starter na domowe imprezy. Na takich przyjęciach koreczki cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Można je przygotować ze swoich ulubionych składników. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku. Przygotowanie koreczków zaczynamy od pokrojenia żółtego sera w kostkę o grubości około jednego centymetra. Na około półtora centymetrowe kawałki kroimy kabanos. Pozostałe składniki oprócz salami odsączamy z marynaty. Na wykałaczki nadziewamy poszczególne składniki, tworząc swoje ulubione kompozycje smakowe. Na przykład kawałeczek kabanosa, papryczkę, pieczarkę i zwinięte na dwie części salami. Gotowe koreczki wbijamy w jabłko i podajemy na stół. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.